Witajcie, tutaj SKKF, a dzisiaj mam dla Was mały, krótki, bonusowy materiał, który przedstawi taką malutką farmę arbuzów, która jest bardzo kompaktowa, bardzo ciekawie zrobiona. No i nie mogłem się powstrzymać, żeby nie pokazać Wam tego przed windą z pistonów, którą mam zamiar nagrać dzisiaj trochę później. Od razu Wam pokażę, jak to działa. Jak widzicie, jest to bardzo małe urządzenie i jest właściwie całkowicie automatyczne. Jedyne, co musimy zrobić, to potem zapielić tą grządkę, żeby nasz arbuz czy melon, cały czas nie wiem, jak to powinno się nazywać, mógł z powrotem wyrosnąć. Więc jeżeli tutaj coś się pojawi, automatycznie arbuz się ścina. Wystarczy potem, że podejdziemy, zbierzemy wszystkie arbuzy, klikniemy prawym motyką i samo znika. Potem jak znowu coś wyrośnie, znowu samo się ścina i możemy to powtarzać w nieskończoność. Pokażę Wam teraz, jak wygląda przykładowa farma arbuzów, którą zbudowałem właśnie tym sposobem. Jak widzicie, trochę tych arbuzów wyrosło. Zbieramy je, klikamy prawym, samo znika. Tutaj tak samo zbieramy, klikamy prawym. O, przed chwilą wyrósł drugi. Klikamy prawym, zbieramy arbuza. Może mi się uda Wam pokazać na Waszych oczach, jak wyrasta jakiś. Tego tutaj przed chwilą nie było. Klikamy prawym, znika. Więc jak widzicie, działa to bardzo sprawnie. Niestety, jeżeli chodzi o całkowicie automatyczną, tak żeby można było sobie stanąć w jednym miejscu i zbierać na przykład przez całą noc arbuzy, to raczej się nie uda, ponieważ musimy zapielić tą grządkę prawym przyciskiem, trzymając motykę. Także jedyny sposób, jaki mi przychodzi do głowy, to jest, żeby te wszystkie źródełka prowadziły do innego miejsca, żeby zbierać w jednym miejscu ścięte arbuzy, a ziemia, żeby cały czas pistonami krążyła jakoś dookoła i napisać na przykład bota, który załóżmy co 2 sekundy będzie klikał prawym przyciskiem. Teraz będę nad czymś takim pracował, ale no wydaje mi się to dość skomplikowane, więc nie wiem, czy temu podołam, czy w ogóle to się uda. Teraz może trochę przyspieszę, żeby zobaczyć, czy coś wyrośnie. No jak widzieliście, kilka arbuzów nam wyrosło. Jedyne, co teraz pozostaje nam zrobić, to po prostu do nich podejść, wypielić, zebrać arbuzy. Tutaj tak samo, tak samo. Więc jest to bardzo efektywna farma i moim zdaniem najciekawsza z tych wszystkich, które do tej pory widziałem. Teraz szybko Wam pokażę, jak to zbudować. Mechanizm jest naprawdę prosty. Tak to wygląda w całości. Jeżeli zbudujemy nad ziemią, to kładziemy piston do góry, tak samo jak tutaj. Dwie ziemie.
Na tym sadzimy nasionka, tutaj będzie rósł melon. Tutaj kładziemy u góry repeater, czerwoną pochodnię i pod spodem czerwoną pochodnię. To wykorzystuje taki mały bug, jeżeli chodzi o pistony. Być może to kiedyś przestanie działać, jeżeli to naprawią. Mam nadzieję, że nie. I teraz jak wyrośnie tutaj arbuz, oj, w tym miejscu kładziemy czerwony proszek, a nie pochodnie. Jeżeli teraz w tym miejscu wyrośnie arbuz, to się ścina. Jak zapielimy, to się chowa. Ten mechanizm wykrywa zmianę bloku. Jeżeli chcemy to zbudować pod ziemią, to się buduje równie prosto. Wystarczy, że będziecie podążali za tym schematem. Tutaj kopiemy dziurę głęboką na 2. Do środka wrzucamy piston. Tutaj przykrywamy ziemią. Tutaj możemy dać wodę, żeby cały czas było nawodnione. Te dwie grządki pielimy. Tutaj dajemy repeatera. Tutaj kopiemy teraz 2 w dół. Czerwona pochodnia. Oj, nie 2 w dół, tylko 1 w dół. Chociaż dziura jest głęboka na 2. Kładziemy ziemię. Czerwony proszek i już to działa. Tutaj sadzimy melona. Jak nam wyrośnie, wszystko działa. I możemy to kontynuować praktycznie tak daleko, jak chcemy. Tutaj kładziemy pistona. Przykrywamy ziemią. Pielimy. Tutaj możemy dać wodę. Tutaj repeater. Kopiemy dziurę. Pochodnia. Przykrywamy, czerwony proszek i to tyle. Pojawia się melon. Ścinamy go, pielimy grządki i wszystko działa. Także to jest ten bonus, o którym właśnie chciałem się z Wami podzielić. Tutaj jest jakiś drugi model. Jest trochę mniej kompaktowy, ale też działa, zużywa. Jedyna różnica to jest to, że nie zużywa czerwonego proszku, ale za to jeden klocek wystaje na powierzchnię. Więc tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo podstawowa farma. Jeżeli macie jakieś pomysły, jak to można rozbudować, to chętnie się dowiem. Możecie odpowiadać swoimi filmikami na ten film, pisać komentarze z waszymi pomysłami, przedstawiać swoje inne pomysły. Jeżeli znajdzie się jakaś perełka, to bardzo chętnie to opublikuję w kolejnym odcinku. No i to by było właściwie na tyle, taki krótki bonus kilkuminutowy. Słońce już zachodzi, więc nie będę przedłużał. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Do usłyszenia, cześć.